Witam serdecznie, Szymon Konieczny na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Witam jeszcze raz. Festiwal Muzyczny KRUSHFEST dwa tysiące dwadzieścia pięć w Jaśle rozpoczęty, proszę Państwa. Mamy godzinę siedemnastą, bo też miałem troszeczkę przerwy, bo musiałem jechać coś spożyć, ale dotarłem wreszcie na koncerty. Już wcześniej były dwa koncerty, teraz na scenie zespół Hamulec, po koncercie zespołu Hamulec zespół Crusher. O godzinie dwudziestej pierwszej Gwiazda Wieczoru, zespół K S U, a więc yy, na sam początek zapowiadam przed Państwem na scenie Hamulec. Be- będzie się działo i pokazujemy atrakcje, jakie czekają na festiwalu KRUSHFEST dwa tysiące dwadzieścia pięć w Jaśle. Także teraz zespół Hamulec i lecimy pokazać atrakcje i znowu się widzimy pod sceną. Szymon Konieczny na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Pogoda dopisuje i miejmy nadzieję, że będzie nas coraz więcej na przystanku Kwiatowa w Jaśle. Festiwal muzyczny KRUSHFEST w Jaśle trwa na całego. Hamulec!
Spokój, rzadko się spotykam, a cisza bardzo szybko znika. Ciągle rozmyślony, nie ominę kolejna, którą muszę znać. Uwaga podzielona, niepewne zdanie, trudności z określeniem legalnych nauk. Spokój, bardzo chwilę skupienia. Soli!
Szymon Konieczny na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice Festiwal Muzyczny KRUSHFEST dwa tysiące dwadzieścia pięć w Jaśle trwa na całego. Jest strasznie głośno! I o to chodzi, proszę Państwa. Tam tańczą pogo! To również opowiem, jak tańczyć pogo i pokażę, jak będzie tylko możliwość. Na scenie zespół Hamulec. Ludzi przybywa na przystanek Kwiatowa w Jaśle. Pogoda dopisuje, już pokazuje, jakie atrakcje. Tak i wszyscy. Ja też jestem na czarno ubrany. Bo, bo rockmeni chodzą w glanach. Tutaj, proszę Państwa, na festiwalu muzycznym KRUSHFEST do nabycia pamiątki festiwalu, koszulki Crushera, gospodarza festiwalu, który co rok organizuje, ale fajne tatuaże mają tutaj. Też chciałbym takie mieć, ale <clears throat> nie, inni nie polecają. Bo to wiadomo, mieć tatuaż to jest troszeczkę tak niezdrowo, ale jak to lubi, to, to robi tatuaż. To także wracamy do atrakcji. Piękne pamiątki, piękne koszulki Crusher dwa tysiące dwadzieścia pięć, K S W, Crusher, Iron Head, Solo i wiele innych. Y, Crusher, koszulki gospodarza festiwalu zespołu Crusher, koszulki, również są smycze, piórka do gitary, kubki, proszę Państwa, płyty zespołu Crusher. Również są y, opaski, też mają kasety jeszcze dawniej magnetofonowe, bo ja tutaj widzę.
Halo, słychać mnie przez ten mikrofon? No to kurwa hałas, nie słyszałem Kraswa!
Są też takie muzyczne koszuleczki.
Yeah, dobrze.
No i również tutaj mają takie opaski takie na ręce kolokwialnie skórzane.
Lecimy coś szybkiego. Mam nadzieję, że tutaj piękna z naszej strony prawa strona da radę.
Płyty, koszulki, różnego rodzaju szaliki, gadżety.
Chcecie trochę potańczyć Crush Fest?
Super. Warto odwiedzić stoisko muzyczne, proszę Państwa.
Jazda! Psychota!
Do nabycia są pamiątki festiwalu muzycznego KRUSHFEST dwa tysiące dwadzieścia pięć w Jaśle. I jak co roku na przystanku Kwiatowa jest straszny huk,
Podejdź jeszcze bliżej!
to musimy się przekrzykiwać. Ludzi przybywa, pogoda dopisuje, przystanek Kwiatowa, piękna miejscówka dla każdego wydarzenia. Patrzcie, jak pogo tańczą. Zaraz pokażę, chodźcie.
Nie da.
Tak się bawi Jasło na festiwalu muzycznym KRUSHFEST dwa tysiące dwadzieścia pięć w Jaśle.
Wielki kurwa dzięki Kraszfest!
Idziemy pod scenę, proszę Państwa. Taniec pogo, ludzie się bawią. Taniec pogo, to jest taniec, proszę Państwa, co jeden na drugiego się rzuca. Czyli tak, tak się tańczy, taka zabawa, proszę Państwa. Ale taniec pogo się tańczy bardzo ostrożnie, proszę Państwa. Bardzo ostrożnie trzeba i z głową, proszę Państwa. Fajna zabawa, ale trzeba bawić się z głową, żeby jednemu drugiemu sobie nie zrobić krzywdy. Także, proszę Państwa, ludzi przybywa na przystanek. Proszę Państwa, oprócz koncertów muzycznych i pamiątek festiwalu muzycznego KRUSHFEST, tutaj dla spragnionych, jak na wrzesień gorący, piwo, kiełbaski u Skabińskiego, pachnące zapiekanki soczyste, palce lizać, proszę Państwa. Jest dużo fanów, nie tylko z Jasła na festiwal muzyczny KRUSHFEST przyjeżdżają, ale również z całej Polski! Z całej Polski są wierni fani naszego Crashera, no i festiwalu, proszę Państwa. Jak po, właśnie pozdrawiają również fani muzyki metalowej, są tutaj, z Jasła i z różnych stron świata, proszę Państwa, zabawa na całego. Warto przyjść, warto się dobrze zabawić, warto się spotkać z ludźmi. Festiwal muzyczny KRUSHFEST na przystanku Kwiatowa, a my się widzimy teraz pod sceną, bo jeszcze do, do nocy, do późnych godzin nocnych jest, jest jeszcze dużo czasu. Jeszcze będzie zespół Crasher, później będzie Gwiazda Wieczoru K S U i wiele innych. Dzieje się na przystanku Kwiatowa w Jaśle. KRUSHFEST! Lecimy pod scenę. Także proszę Państwa, tak się bawi Jasło na festiwalu muzycznym KRUSHFEST dwa tysiące dwadzieścia pięć w Jaśle. Tak się bawi Jasło, lecimy pod scenę. Taniec pogo, proszę Państwa, oczywiście. Rzecz podstawowa na muzyce metalowej, proszę Państwa. Także można się bawić również w ten sposób, ale tak ostrożnie, proszę Państwa, taniec pogo jest bardzo fajny, ale trzeba być ostrożnym w tańcu, bo to różnie to się zdarza. Także proszę Państwa, publiczność dopisuje, pogoda dopisuje. Na scenie hamulec, za chwileczkę zespół Crasher, idziemy pod scenę.
Przypominam, fajne gadżety w sklepiku festiwalu KRUSHFEST do nabycia, co może każdy uczestnik imprezy, każdy fan muzyki rockowej może, proszę Państwa, nabyć takie koszulki z autografami, nawet może yy, płyty, proszę Państwa, wszystkich zespołów, które występują na festiwalu muzycznym KRUSHFEST w Jaśle. Za mną tłumy na scenie Amulet i czekamy na zespół Crusher.
Przez plecy na śmierć! Jeszcze będzie rzecz, kiedy złożą ją dwa metry pod ziemią.
Szanowni Państwo, nadeszła wiekopomna chwila, już za momencik na scenie gospodarz festiwalu KRUSHFEST dwa tysiące dwadzieścia pięć w Jaśle, zespół Crusher.
My nawet nie gadamy ze sobą. Jak jedziemy, to sobie plakiety pokazujemy, wiecie. Ale gramy dalej. Ja wam powiem tak. Gdyby nie ta kapela, to Crushfestu by nie było.
Ludzi przybywa na przystanek Kwiatowa w Jaśle i z oczekują na koncert zespołu Crusher, który już teraz wystąpi tutaj na scenie.
Ale najpierw, gdyby nie ta kapela, nie byłoby mnie, nie byłoby Crushfestu. No więc ja wam grzecznie dziękuję, że ze mną jeszcze wytrzymujecie.
No i wreszcie na gwiazdę wieczoru zespół K S U, a przed koncertem zespołu K S U, po koncercie Crusher będzie jeszcze jeden zespół, a zespół K S U około godziny dwudziestej pierwszej, także też czekamy na K S U, a więc przed Państwem zespół Crusher, gospodarz festiwalu.
Brawa tej ekipy. Słuchajcie, sytuacja jest opanowana, chłopak czuje się dobrze, tam jest jeszcze kibelek otwarty, zapraszam, tam jest czyściej. I no cóż, zaznaczymy naszą obecność jako gospodarze.
Lecimy!
Szanowni Państwo, zespół Crasha na scenie, a ze mną wierny fan zespołu KRUSHFEST i festiwalu KRUSHFEST i Crashera, Mariusz Maksimo!
Rozrywka!
Jak się podoba?
Jest moc!
Jest moc? Będziesz co roku?
Będę! Do końca świata!
Co roku. I jeden dzień dłużej. Festiwal muzyczny KRUSHFEST Jasło!
Rozkręcamy to miasto! Dajemy czadu! Bawimy się! Yeah!
Szymon Konieczny na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Dobry wieczór, Festiwal Muzyczny KRUSHFEST z dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Jaśle trwa na całego. Za mną tłumy fanów muzyki rockowej, metalowej. Wcześniej wystąpił gospodarz festiwalu, zespół Crusher. Już za moment na scenie wystąpi zespół Pull the Beer. No i po koncercie zespołu Pull the Beer długo oczekiwana gwiazda wieczoru. Na pewno wszyscy czekają, wszyscy przybyli na festiwal muzyczny KRUSHFEST na przystanek Kwiatowa <clears throat> w Jaśle. Gwiazda wieczoru, zespół K S U, który już za chwileczkę przyjedzie do Jasła, aby dać koncert jako gwiazda wieczoru tegorocznego Święta Muzyki Rockowej, festiwalu muzycznego KRUSHFEST dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tak jak wspominałem, nie tylko mieszkańcy Jasła przybywają na festiwal muzyczny KRUSHFEST, ale również z całej Polski i z całego świata to się chwali, proszę Państwa.
I pozdrawia Klaudia z zespołu Crusher. Bawcie się dobrze, stay heavy!
Zespół Crusher pozdrawia również wszystkich, nie tylko obecnych na festiwalu, ale również tych, co nie mogli przyjść, nie mieli czasu lub są leniwi, ale warto co roku wybrać się na festiwal muzyczny KRUSHFEST. Dużo się dzieje, dużo dobrej muzyki, dużo fajnych ludzi, przyjazna atmosfera. A teraz, żeby nie przedłużać, już na scenie, już za chwileczkę zespół Pull the Beer. Szymon Konieczny na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice i czekamy na zespół K S U. Także do zobaczenia, lecimy dalej z tematem.
Tak się bawi Jasło! Festiwal muzyczny KRUSHFEST dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Na scenie zespół Full T V. Już za moment gwiazda wieczoru tegorocznego festiwalu muzycznego KRUSHFEST dwa tysiące dwadzieścia pięć Jaśle zespół K S U. Bogu dziękować, pogoda, pogoda dopisała w tamtym roku. Ze względu, bo pogody nie było w tamtym roku, festiwal muzyczny KRUSHFEST był w hali Mosi przy ulicy Sikorskiego w Jaśle, gdzie się również ludziska dobrze bawiły. Była wtedy Łydka Grubasa, w tym roku gwiazda wieczoru zespół K S U. I powiem szczerze, Bogu dziękować, pogoda dopisała. Można powiedzieć, że tegoroczny festiwal muzyczny KRUSHFEST dwa tysiące dwudziestego piątego roku uważamy, będziemy uważać za bardzo udany. Pogoda dopisuje, publiczność dopisuje, zespoły dopisują. Festiwal super, jak co roku mnóstwo ludzi przybywa na koncerty, bardzo dobrze się bawi. Na scenie zespół Full T V. Już za moment gwiazda wieczoru, zespół K S U. Czekamy na K S U. Także tak się bawi Jasło, festiwal muzyczny KRUSHFEST! Lecimy! Szymon Konieczny na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice, festiwal muzyczny KRUSHFEST dwa tysiące dwadzieścia pięć w Jaśle zbliża się do końca. Na scenie gwiazda wieczoru zespół K S U. Wkrótce relacja i fotorelacja na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice z tegorocznego festiwalu muzycznego KRUSHFEST dwa tysiące dwadzieścia pięć. Na scenie gwiazda wieczoru zespół K S U. I w imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Jasła i okolic i całej Polski znów za rok na kolejny festiwal muzyczny KRUSHFEST w sezonie dwa tysiące dwudziestego szóstego.
Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Tak się bawi Jasło, na scenie zespół K S U, Festiwal Muzyczny KRUSHFEST. Do zobaczenia znów za rok i widzimy się na kolejnych wydarzeniach. Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Dobranoc!
Nie da szans, co minęło, minęło. Nowy dzień znów wstał. Nie ma co nam tym ranić łez i ranić w sobie ból. Dnia się stąd. Zwijam dom, nie ma nic, co bym zabrać chciał. Zwijam dom, tu nie ma nic, do rozbitych dzban. Zostało sny, nasze ścieżki zarosną mchem. Teraz trzeba iść. Zwijam dom, tu nie ma nic, co bym zabrać chciał. Zwijam dom, tu nie ma nic, do rozbitych dzban. Zwijam dom, tu nie ma nic, co bym zabrać chciał. Zwijam dom, tu nie ma nic, do rozbitych.